Ciąg dalszy, montujemy klimatyzację. Jak widzicie, ciekawie wygląda od boku, jeszcze ciekawie wygląda od przodu. Jak jesteście zainteresowani, jak to wygląda, to co? Subskrybować kanał, dawać łapki w górę, pisać komentarze, więcej buły dla Bogdana. Pan Bogdan dzisiaj jest odpowiedzialny za klimatyzację. Jak widzicie, jest harmider straszny. Biuro powędrowało <laughs> sobie do salonu. Mamy tutaj klimatyzator z Midei i on się nazywa BreezeLESS, dobrze mówię? Proszę pana.
No. Tak.
Mamy dwa klimatyzatory, w sumie będą trzy klimatyzatory takie same o mocy dwa i pół i o mocy trzy i pół kilowata.
Tak ładnie wygląda z przodu.
Wygląda on tak. Komuś się może podobać, komuś się może nie podobać.
Tak wygląda z boku.
Dla mnie jest to ciekawy patent. Ok, design z boku jest zajebisty.
Tak jest.
Design z przodu i funkcjonalność, jeżeli chodzi o te dziurki, też myślę, że zajebiste. A jak to będzie działać, to warto to sprawdzić. Tym bardziej, że jeżeli popatrzymy na ten klimatyzator, to tutaj mamy kanapę. I zobaczymy sobie, czy serio po schłodzeniu tego pomieszczenia, jeżeli ktoś chce sobie tutaj usiąść i chce mieć komfortowo gdzieś w tym zakresie, właśnie gdzie siedzimy, wypoczywamy, to czy jest komfortowo i drugie co? Nie wieje na kogoś. I drugie co? Tu mamy jeden klimatyzator. Trzecie co to już będzie? Tu mamy koryta. <laughs> A tu mamy kolejny klimatyzator. I popatrzcie, że tutaj sobie standardowo Karolek siedzi. Może będzie małe przemeblowanie, ale generalnie biuro, w którym jesteśmy, jest dość małym pomieszczeniem i nie za bardzo jest się jak ustawić, żeby po mnie nie wiało. Więc zobaczymy, czy to rozwiązanie z tym breezelessem, e, bezpowiewowe, czy to będzie dobrze działać, czy to nie będzie dobrze działać. No. Ale to mówię, to się okaże po montażu i po uruchomieniu klimatyzatora. Może nie widzicie tego, ale tak naprawdę Bogdan po pierwsze lewituje, po drugie ma niewidzialną uprzęż zrobioną, a po trzecie to tak naprawdę jego tutaj nie ma. To jest wytwór naszej wyobraźni. Jak widzicie, był tutaj klimatyzator pięciokilowatowy.
Proszę za... Jak widzicie u szefa tutaj.
<laughs> Poczekaj, robimy zbliżenie.
Na filtrze. Na filtrze.
Cicho, serwis nie był robiony.
O, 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 o! Leci z filtra?
<laughs> Zadowolenie sięga zenitu. Okej, dobra, ale w każdym razie zróbmy sobie, wróćmy sobie normalnie do normalnych wymiarów, ok.
Dobra, C.
Bogdan teraz wymienia jeden klimatyzator Vivaxa R-Designa bodajże pięciokilowatowego i zmieniamy go na trzy i pół kilowatową jednostkę z Mideu, z Midei. Tą taką samą tak naprawdę jak pokazywałem Wam, która idzie do salonu i taką, która idzie też do biura. Jak to się będzie sprawować, to zobaczymy. Mnie, mi tylko zależało na tym, żeby ta nowa jednostka nie była głośniejsza e, niż Ta jednostka, którą tutaj mamy. Generalnie jeden klimatyzator tylko występuje na górze i powiem Wam, w większości przypadków, jeżeli mamy pootwierane drzwi, to powiedzmy to wystarczało. Ja wiem, idealnie by było, jeżeli byśmy mieli w każdym pomieszczeniu tutaj na górze, ale powiem szczerze, nie zrobiłem tego tak. Dom jest dość dobrze wyizolowany i na pewno już tego nie będę za bardzo rozkuwał. Może kiedyś jakaś kanałówka wpadnie, zobaczymy. No, ale jest co jest, wymieniamy ten klimatyzator yy, i ten klimatyzator z reguły działał nam na pierwszym biegu wentylatora, patrząc jeszcze na przykład, jeżeli chodzi odnośnie chłodzenia w nocy, żeby on był w miarę cichy, tak?
Mm,
No, dziura oczywiście, a jak? E, I teraz pewnie będzie tak, że ten nowy klimatyzator trzy i pół kilowata jest podobnych rozmiarów jak ta piątka. E, może wyjść tak, że on będzie musiał chodzić na przykład na drugim biegu wentylatora. Jak to porównywałem w suchych danych katalogowych, będzie porównywalna głośność, więc myślę, że tutaj nie, nie ma, nie ma co się, że tak powiem, o to bać, że będzie ten klimatyzator za głośny. A jak to tak naprawdę będzie, to kiedy, Bogdan, zobaczymy? Jak uruchomimy cały system, tak?
pewnie jutro, no, jutro albo pojutrze.
No, bardzo dobrze. Na chwilę obecną mam nadzieję, że mnie słychać i że mnie tutaj wiatr nie zagłusza. Prace postępują, tak? Czyli mamy wszystko wyrabowane. Komu, komu pompę ciepła z klimą, bo idę do domu, zgłaszać się na maila. Wygląda to tak. Mamy tutaj agregat po prawej split M-Thermal, tak? Od pompy ciepła. osiem kilowatowy. Po lewej mamy agregat multisplit, <laughs> powiem szczerze, porównywalnych bardzo rozmiarów. Jak to wymyśliliśmy? Wymyśliliśmy na tyle, że konstrukcję mamy jaką mamy, nie będziemy już jej ruszać, nieco ją przedłużymy. Kładziemy, ponieważ jest dużo szerszy, dużo głębszy ten agregat jeden i drugi niż to, co tutaj było. Robimy dodatkową podkonstrukcję. Kładziemy na takich profilach, rozsuwamy to trochę bardziej. Wszystkie przyłącza, które tutaj były, nie będzie tutaj wyglądało, tylko tą starą rurę w ogóle wyrzucamy. Dajemy tutaj koreczek, tak, kawałek rurki pięć do dziesięciu centymetrów, koreczek, wychodzimy sobie tymi rurami, bo to są rury, które schodzą nam od góry od klimatyzatora. Dodatkowo tutaj z biura i z salonu wyjdą nam dwie rury, czyli już mamy trzy porty zajęte i od tamtąd dotąd, czyli z garażu, podciągniemy sobie, tak oczywiście, dużo, wystarczy Wam. Podciągamy sobie tam linię freonową do hydroboksu i to mamy czwarty port. Agregacik, będziemy to sprawdzać na pewno, bo dość ciekawe rozwiązanie. Ten jest akurat z czterema portami i tylko taki ponoć pasuje do takiego rozwiązania. Zobaczymy, czy jeżeli mamy agregat na przykład do mniejszych zastosowań na trzy porty, czy taki agregat na pięć portów, czy coś takiego też będzie działało. Na chwilę obecną wygląda to tak.
Jeszcze będziemy tutaj robili na pewno jakieś rozszerzanie konstrukcji, bo w sumie wychodzi nam na chwilę obecną, że jeżeli byśmy bardzo blisko je przy sobie, to są byki.
Musi to jest gdzieś do, do narożnika, nie? Przy korytku. No nie no, wylot będzie tutaj, jak zrobić taki, to to jest bardziej
Były trzy agregaty, które były
A ty chcesz tak, od razu
kabel.
odsunięte dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów od
ten, dobra.
No dogi myję i ciągnę normalnie tak jakbym miała siłę.
siebie. Jeżeli byśmy tak nawet postawili jeden i drugi agregat obok siebie, to powiedzmy, że mamy tyle.
Tu załam, bo tu będzie wylot.
Trzeciego agregatu żadnego tutaj nie wsadzimy, a o czwartym to w ogóle możemy zapomnieć.
Tu będzie miał
Więc całą tą konstrukcję, na pewno już jest długa, <laughs> przesuniemy, rozbudujemy jeszcze dalej, po to, żeby można było tutaj spokojnie wrzucić trzeci, a nawet na siłę czwarty agregat.
To jeszcze może, jeszcze jeszcze To jeszcze jeszcze z trzydzieści centymetrów. Na pięćdziesiąt plus trzydzieści jeszcze.
Docelowo będzie tak, jeden agregat, który tutaj będzie i nie będzie w ogóle wymieniany, nie będzie nic się nim, z nim działo, czyli multisplit, ponieważ klimatyzacja będzie na nim oparta. Drugi agregat, który też myślę, że docelowo tutaj zostanie, czyli ten duży byku
Dwa takie cztery dwadzieścia.
cztery dwadzieścia.
ośmiokilowatowy
Dwa
Dwa komplety.
i ewentualnie trzeci, czwarty
kawałki, no.
Yy, to.
agregat.
Kabel czwórka, jedna czwarta.
Najprawdopodobniej na pierwszy rzut pójdzie tutaj monoblok z Haiera, bo wszyscy na pewno zastanawiają się, jak to się będzie miało, czyli mamy takiego splicika, który jest wysokosprawny, dobrze wygląda w papierach, mamy takiego Haiera, który ponoć w papierach wychodzi gorzej niż tak naprawdę jest w rzeczywistości i warto to przetestować, bo o tych pompach ludzie je używają, a mało mamy informacji.
Ale wy robicie teraz, nie? Dwie, dwa komplety? Wszystko i do, do... Oni tutaj też inaczej robią.
Jesteście zainteresowani? Łapa w górę, w komentarzu napisać Karolu, tak, wkładaj Haiera i bądź pan zadowolony. Kochaneczki, tak sobie właśnie przeglądam pliki, które tutaj mam i niestety wychodzi mi, że troszeczkę zaniedbałem u siebie klimatyzację. Minęło wiele dni i postępy w klimatyzacji co prawda są, bo jest prawie skończona, ale nie jest to tak do końca powiedziane. Plan optymistyczny u mnie, w moim domu, instalacji trzech klimatyzatorów, czyli instalacja tak naprawdę dwóch klimatyzatorów i wymiana trzeciego klimatyzatora, plus montaż agregatu w multisplicie, plus zrobienie instalacji i montaż hydroboxu na agregacie do multisplita, plus montaż osobnego agregatu e, splitowego z M-Thermala, plus zrobienie wszystkich koryt, prze, e, zmiana, zmiana e, lokalizacji e, boilera, zmiana lokalizacji maszynowni. Niestety to miało trwać trzy dni. To była wersja bardzo optymistyczna i ten plan niestety nie wypalił z uwagi na to, że jest bardzo, ale to bardzo duża rozległość e, działań. Wszystko się działo równolegle, Karol też był tutaj rozchwytywany, więc niestety nam się to nie spięło. Niestety, jeszcze kolejne niestety, na dzień dzisiejszy dalej nie mamy hydroboxu, który ma być podłączony z tym układem, czyli z multisplitem.
Ale się troszeczkę pozmieniało, bo są pewne rzeczy optymistyczne, wieści do przekazania. Chciałbym to spiąć razem, chciałbym to podsumować i chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda na chwilę obecną. Niestety nie odpalę Wam teraz klimatyzatora i nie pokażę Wam, jak on wieje i czy on jest dobry. I czy siedząc sobie tutaj, o, naprzeciwko klimatyzatora, czy on będzie na mnie wiał, czy on nie będzie na mnie wiał, jeżeli użyjemy tego systemu BreezeLESS, czyli antypowiewowego cacuszka. Bo nie działa, bo niestety nie ma wpuszczonego jeszcze czynnika, bo chcemy to zrobić wszystko razem, jak zamontujemy sobie jeszcze hydroboxa. Więc teraz szybkie podsumowanie, co my tutaj mamy. Klimatyzator, który jest tutaj e, zainstalowany, wszędzie są takie same klimatyzatory zainstalowane, różnią się tylko troszeczkę mocą, bo tutaj mamy dwa i pół kilowata, a dwa pozostałe klimatyzatory w salonie i na przedpokoju to trzy i pół kilowata. Troszeczkę go przetarłem. E, ten klimatyzator niestety jest otwarty i nie zamkniemy sobie go teraz. Dlaczego? No bo nie mamy e, napięcia <laughs> jeszcze, drodzy Państwo. Ale jak widzicie, jest już w miarę dolega do ściany. Jeszcze jakieś drobne dopracowania w klimatyzatorze z tamtej strony, ale to za chwilę. Jak widzicie, jest koryto, schodzimy sobie tutaj jedną i drugą instalacją. Tak to wykonał Bogdan i skończył Adrianek. Brakuje nam tutaj tylko łącznika. Skropliny wykonane peksem z jednego i drugiego klimatyzatora schodzą sobie na zewnątrz i dawajcie, przechodzimy do salonu. A w salonie wygląda to tak, czyli mamy taki sam klimatyzator, tylko że o mocy trzy i pół kilowata. Jak widzicie, została ściągnięta w nim żaluzja, żeby jej nie połamać, żeby ona nie przeszkadzała. Została tylko ta, nawet nie właściwa, tylko ta wewnętrzna żaluzja, która też jest podziurkowana, to ona została, bo ona w niczym nam tutaj nie przeszkadza. Jeszcze jakieś drobne prace związane z umyciem ściany, związane, no bo niestety tutaj łapki były <laughs> troszeczkę brudnawe, z wyprostowaniem tego dołu klimatyzatora, żeby to wyglądało lepiej i było bardziej dostosowane do standardów karoliańskich. Tutaj macie tabliczkę znamionową, chociaż nie wiem, czy będzie coś z tego widać. Dobra, lecimy sobie teraz na schody. A na schodach klimatyzator w tym samym miejscu, w którym mieliśmy poprzednio klimatyzator pięciokilowatowy. I teraz, Karol, powiedz wszystkim, dlaczego założyłeś klimatyzator trzy i pół kilowata, a przedtem miałeś klimatyzator pięć kilowatów. Światełko. O, światełko. Karol dlatego tak zrobił i wymienił stryjek siekierkę na kijek, mam nadzieję, że tak nie będzie. E, ponieważ ten klimatyzator, który tutaj był, zazwyczaj pięciokilowatowy, chodził sobie na pierwszym, drugim biegu wentylatora, rzadko na trzecim. Jeżeli chodził sobie cały czas, to wystarczało, że spokojnie, że on chodził na drugim biegu wentylatora, a pod koniec życia w ogóle tego klimatyzatora Było tak, że chodził z niedoborem czynnika, czyli nie miał pełnej swojej mocy, więc naprawdę szef w dziurawych butach chodzi. Ten klimatyzator jest dokładnie taki sam jak dwa poniższe klimatyzatory zainstalowane na dole, więc tutaj żadnych fajerwerków nie znajdziemy. Troszeczkę mieliśmy problem z domknięciem tego klimatyzatora, ale jak widzicie, udało się go domodelować, że jest prosty od dołu i, i że nie odstaje nam jakoś od ściany, więc wygląda gitarowsko. I jeżeli chodzi jeszcze odnośnie tego, czemu trzy i pół kilowata, a nie pięć kilowatów, no bo jak sobie popatrzymy i puścimy go na, na przykład na drugi czy na trzeci bieg wentylatora, to wygląda to na papierze przynajmniej bardzo podobno, gło-, podobnie głośność tego klimatyzatora w stosunku do tego klimatyzatora, który był poprzednio. A nuż widelec okaże się, że teraz chłodząc normalnie na dole i za dnia n-, nie będzie nam się unosiła ta cała ilość ciepła tutaj korytarzem o, z dołu do góry, to ten klimatyzator będzie miał po prostu lżej. Ja nie mówię, że to jest rewelacyjne rozwiązanie, ale powiem tak, jeżeli chodzi o rozszerzenie jakieś o dodatkowe klimatyzatory, jest to u mnie możliwe, ponieważ zostawiłem sobie przewody, które szły teraz do e, ogrzewania e, bojlera, tak, i mamy tam e, trzy, jedną czwartą, trzy ósme i pięć ósmych cala, czyli tak naprawdę jeżeli byśmy chcieli rozbudować to jakiś system mini V R V e, lub chcielibyśmy to rozbudować o jakiegoś multisplit, jakąś kanałówkę i tak dalej, dalej mam zielone światło i mogę to zrobić, mm, ale nie chcę na razie tego robić, chcę zostawić to w takim e, wydaniu jak jest, bo powiem Wam, jeżeli dobrze wyregulujemy tutaj w tym domu, który jest domem praktycznie pasywnym albo bardzo nisko energochłonnym, tak, bardzo energooszczędnym, to jeżeli wyregulujemy odpowiednio sobie wszystko roletami, to nie mamy zbyt dużego nasłonecznienia za dnia i bez problemu tym jednym klimatyzatorem jesteśmy w stanie w miarę ogarnąć górę. Czy jest to rewelacja, czy jest to wspaniałe? Tego dowiecie się po przerwie, jak odpalimy klimatyzację, jak będziemy mieli lato albo chociażby wczesną wiosnę i sprawdzimy sobie, jak wpływ odsłoniętych rolet na przykład zadziała na temperatury w poszczególnych pomieszczeniach, bo tak jak już Wam powiedziałem w tym albo w innym odcinku, wszystko będzie opomiarowane łącznie z temperaturami w poszczególnych pomieszczeniach, łącznie z e, nawet chyba ciśnieniem w pomieszczeniach i sprawdzimy sobie, czy lepiej chłodzić na przykład klimatyzacją, czy lepiej chłodzić podłogówką, ale wszystkiego dowiecie się w następnych odcinkach. Jak widzicie, końca nie widać, ale my się już z Wami żegnamy na dzień dzisiejszy i do zobaczenia następnym razem. Adrian, co mają robić? No komentować, więcej buły dla Adriana, dawać łapki, subskrybować na nowszy ma- Ciulik Majster kanał.
Sub, subskrybować. Masz, masz łeb i ch...
<laughs>
więc subskrybuj.